Strasznie miękki śnieg, bardzo źle się idzie. Zobaczcie na te ślady. Już myślałem, że koniec przetartego, ale jest tu odnoga, da się iść dalej. Zaczyna się problem logistyczny, gdzie jest bardziej wydeptane. Fajnie się tu idzie takim jarem, wąwozem. Widać tak trzy tyczki do przodu. Miejscami jest aż tak ciężko. O. Piękna pogoda, piękna zima. Idziemy po wydeptanych śladach. Pięknie. Tu jest pięknie. Zwycięstwo. Taka zima pod Wielką Rycerzową. Coś pięknego. Posililiśmy się zupką pomidorową. Ale ładnie. No, widokowo zdecydowanie lepszy ten czarny szlak. Nawet jest kubeczek na sznureczku. Takie trochę bareizmy. Dzisiejszą wycieczkę rozpoczynamy w Soblówce. Celem dzisiejszej eskapady jest Mała i Wielka Rycerzowa. Idziemy żółtym szlakiem. Szlak jest przetarty, ale niestety śnieg jest mokry, taki ciężki, lepiący się do butów. Raczki są na pewno niepotrzebne. Mam nadzieję, że wyżej będzie ten śnieg bardziej zmrożony. Wyszło słoneczko, także zapowiada się fajny dzień. Strasznie miękki śnieg. Bardzo źle się idzie. Zobaczcie na te ślady. Każdy zostawia dziurę. No, zima pełną gębą. Śniegu multum. Trochę już jest lepiej. Śnieg już jest bardziej twardy. Jeszcze to nie jest optimum, ale już jest pięknie. Ale tu ładnie. Strasznie ciepło jest, za ciepło. Jak na zimę w górach. Już myślałem, że koniec przetartego, ale jest tu odnoga, da się iść dalej. Taki trawersik. Ciekawy. Ło. Teraz było po kolana. O, tu będzie trochę cienia. Może trochę chłodniej będzie przez chwilę, bo naprawdę jestem przegrzany.
Zaczyna się problem logistyczny, gdzie jest bardziej wydeptane, bo tych szlaków tu już jest więcej. Tu chyba turowcy jechali. Tu coś jest, jakiś potok pod spodem. Tak sobie tu meandrujemy. Teraz do góry. Właśnie się dowiedziałem, że na górze jest jeszcze gorzej. Jeszcze bardziej miękki śnieg. Które mnie to nie pocieszyło. A, dobrze, że dzisiaj wyjechałem na tyle wcześnie, że mogę sobie spokojnie dreptać w tych ciężkich warunkach bez presji czasu. Przyszły takie ciemne chmury. Mam nadzieję, że nic nie będzie padać z tego, bo przy takich temperaturach jeszcze może się okazać, że deszcz zacznie padać. Fajnie się tu idzie takim jarem, wąwozem. W końcu się trochę wypłaszczyło. O kurde, ale jest jeszcze gorzej. Masakra. Ale się zapadam. Ale ładnie. Mam 20 minut do schroniska albo do Małej Rycerzowej. O kurde. Zobaczcie. 20 minut latem, no bo teraz w tych warunkach to z pół godzinki pewnie. Ale tu ładnie. W tym miejscu żółty szlak odbija w lewo do schroniska, a my zmieniamy szlak na zielony, którym kierujemy się na Małą Rycerzową. Widać tak trzy tyczki do przodu, więc nie jest źle, ale już tam się widzę przeciera. I wyszło ładnie słoneczko na hali na Małej Rycerzowej. Rozpogodziło się i chwilowo jest okno pogodowe. I zrobił się widoczek, ale tam już znowu jakieś mgły się zbliżają. Miejscami jest aż tak ciężko. O. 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 Jest grubo.
O, ten ślad był głęboki, ale pogoda piękna na Małej Rycerzowej. Znowu wyszło słoneczko. Piękna pogoda, piękna zima. W ogóle jest pięknie. Hala Rycerzowa, 1207 metrów nad poziomem morza, 1208 w zimie. A tak się pięknie prezentuje widok. Kierujemy się teraz na Wielką Rycerzową czerwonym szlakiem. Już przed nami widnieje szczyt. I ostatnie podejście dzisiaj. A, małą fatrę widać w tle. Pięknie. A cóż tu mamy? Romanka, Rysianka, Pilsko, Babia Góra. No ładnie to wygląda. Po prawej widać Wielką Raczę. Nie wiem, czy widzicie teraz, bo zasłaniają choinki. Jest Wielka Racza. Zjawiskowo walczą chmury ze słońcem. Ładna pogoda się trafiła. Idziemy po wydeptanych śladach. Tutaj na tej przełęczy jest troszeczkę twardszy ten śnieg, więc idę dalej na Wielką Rycerzową. Jesteśmy pod wierzchołkiem Wielkiej Rycerzowej. Większość turystów zostało na polanie, a ja jeszcze podejdę te parę metrów do właściwego wierzchołka, żeby było zaliczone. W końcu to góra z korony Beskidu Żywieckiego. Ale tu ładnie. Pięknie. Tu jest pięknie. Pięknie. Tu jest pięknie. Gdzie ta Wielka Rycerzowa? Jesteśmy na Wielkiej Rycerzowej. Super. Umordowany, ale zadowolony.
Tu jest słupek. Stajemy na słupku. Zwycięstwo. Taka zima pod Wielką Rycerzową. Bajkowo to wygląda. Coś pięknego. Pięknie. Schodzimy do bacówki PTTK na jakąś zupkę. Posililiśmy się zupką pomidorową w bacówce PTTK. Teraz schodzimy do Soblówki czarnym szlakiem. Już nie jest tak ciepło. Ale to dobrze. Ja nie lubię, jak jest za ciepło. Powinien być lekki mrozik. Wtedy się najlepiej wędruje. Ale słoneczko jeszcze zaświeciło. Na chwilę. A tu jest ubite. To nie to co na hali pod Małą Rycerzową, gdzie naprawdę było ciężko. W tym miejscu żółty szlak się rozstaje z czarnym. Myśmy wchodzili żółtym i zejdziemy sobie czarnym, żeby sobie taką pętelkę zrobić. Tutaj w ogóle mam wrażenie, że jest lepsza ta droga. Na tym odcinku na żółtym szlaku po prostu był Armagedon. Ale ładnie to wygląda. Piękna zima. Czarny szlak do Soblówki. Nie no, tu się idzie. Elegancko. A tu się zrobiła ładna widokowa trasa. Ładnie tu. Zdecydowanie lepszy jest ten szlak, w sensie bardziej wydeptany. Bardziej chyba widokowy. Jak tu się fajnie idzie. A ja się męczyłem tym żółtym szlakiem. To jest w ogóle północny stok, więc ten śnieg jest twardszy też. Nie dawało mi spokoju, co to jest za góra taka przypruszona. Tak jak przypuszczałem, jest to oszust. Nie byłem na nim jeszcze nigdy, ale tak widzę, że mnie wzywa. Bo tutaj to jest plaża. Widoczek jest ładny na dolinę z jakimś tam potoczkiem płynącym w dole. No, tu się zrobiło już tak sromiej.
No, widokowo zdecydowanie lepszy ten czarny szlak. Ale zaliczone obydwa. Będę wiedzieć na przyszłość co i jak. A tu takie źródełko. Nawet jest kubeczek na sznureczku. Takie trochę bareizmy. Zabrakło mi już wody, więc sobie tutaj uzupełnię trochę ze źródełka. Słychać kulik w dole doliny. Larmo straszne. My idziemy dalej.
Jak zwykle szczegółowy opis wycieczki i zdjęcia na mojej stronie bartłomiejbarysz.pl i w opisie filmu.